Czy Polska powinna wypłacać odszkodowanie żyjącym ofiarom drugiej wojny światowej?
To jest przede wszystkim obowiązek Niemiec, państwa oprawcy. W związku z tym Polska powinna się domagać od Niemiec wypłat.
Wczoraj premier Donald Tusk powiedział, stojąc obok kanclerza Merza w Berlinie, że Polska rozważy taką możliwość. Dlaczego to jest pana zdaniem niedobry pomysł?
Po pierwsze, zaburza pewną percepcję, kto jest odpowiedzialny za drugą wojnę światową, bo się okazuje, że pan premier Tusk chce przyjmować na siebie um, odpowiedzialność, przynajmniej częściową, zamiast domagać się no i wykazać się jakąkolwiek skutecznością wobec swojego politycznego patrona, swojego politycznego przyjaciela. Nie podejmował dotychczas pan premier twardo tego tematu, a wręcz przeciwnie, mówił, że Niemcy mają swoje uzasadnione argumenty mówiące o tym, żeby nie wypłacać Polsce żadnego zadośćuczynienia.
Ale intencja premiera, ja przynajmniej tak to zrozumiałem, jest taka, że ci ludzie, jest ich coraz mniej, że to są wiekowe postaci i lepiej, żeby dostali od Polski pieniądze, jeśli mają w ogóle ich nie dostać.
Mhm. Tę intencję w ten sposób, jeżeli ją rozumieć, to chęć no, wy, trochę wyścigu z czasem. Natomiast ja przypominam, że pan premier Tusk rządzi już dwa lata i w zeszłym roku ten temat się pojawiał. Dlaczego wtedy tego pan premier nie zrobił? Próbuje, jak rozumiem, obciążyć polskiego podatnika wypłatą ty, tego zadośćuczynienia, co może jeszcze weźmie kredyt na procent w Deutsche Banku, prawda? Żeby jeszcze sobie niemiecki bank na tym zarobił.